I zaraz wam pokażę trik, jak zdobyć galariańskiego Shiny Weezinga. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon Go. I dzisiaj jest dzień Community Day, który rozpoczynam całkowicie inaczej niż zwykle. Jak widzicie, siedzę w domu jeszcze, a Community Day startuje za dwadzieścia minut. Jest to pierwszy Community Day, na którym Pokémon, nawet z super ekstra atakiem, jest gorszy od wszystkich, które do tej pory mieliśmy. Także nie jest godny uwagi wcale. Chyba że, chyba że do tej pory nie mamy żadnego dobrego Pokemona na P V P z tych, które były. Aktualnie jeśli chodzi o rajdy, o walki na gymach, to każdy inny Pokémon, Charizard, Blaziken, Entei i wszystkie inne są o wiele lepsze. Pod każdym względem. Nasz, nasza ewolucja Chimchara, gdzie oczywiście jest to Infernape, ma lepszy D P S o troszeczkę od Charizarda, który ma więcej tutaj kontr wobec siebie. Jednak ogólnie sam mm, Infernape z tym nowym atakiem nie jest godny uwagi wcale. Jednak, co nas interesuje poza samym Community Day? Bo uwierzcie mi, troszeczkę się tego nazbierało i jest mega dużo informacji. Między innymi dzisiaj po Community Day napisali nam, że z okazji wydarzenia, jakim jest premiera Pokémon Shield i Pokémon Sword, dają nam galariańskiego Weezinga na rajdach. I oczywiście on będzie na Raid Hour zaraz po Community Day. I później, z tego co napisali również, będzie on dostępny na zwykłych rajdach, w sensie poza Community Day, w sensie poza Raid Hour. Normalnie na rajdach wszędzie, ale w mniejszej częstotliwości, bo wiecie, tam będzie już kilka i. Tam będzie pięć Pokemonów, jak nie sześć. Także będzie trudniej zdobyć, trafić na tego galariańskiego Weezinga. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o galariańskiego Weezinga, bo z tego co mówią, prawdopodobnie istnieje możliwość spotkania Shiny, ale o tym powiem później. Zdobyłem ostatnio z questu, którego odebrałem już dawno, dawno temu, Shiny Yamaska. Jednak jak zauważyliście, w nocy Yamaska już nie spotkacie. To był ekskluzyw. Niantic potwierdził bezpośrednio na Reddicie, że Yamask był ekskluzywną zdobyczą podczas Halloween, więc prawdopodobnie po raz kolejny będziemy mogli go spotkać dopiero za rok. W internecie znaleźliśmy informacje odnośnie dodanych form. Jest to Zigzagoon. Zigzagoon, oczywiście w wersji galariańskiej, plus jego ewolucja. Jednak wiele osób sądziło, że będzie również i jego finalna forma, która pojawiła się w ósmej generacji. Obstagoon, czyli finalna forma Zigzagoona, nie pojawi się w Pokémon Go na chwilę obecną. Tylko te dwie formy tego Pokemona są dostępne w Pokémon Go, czyli Zigzagoon i Linoone. Ale to nie koniec, jeśli chodzi o informacje, jak i też bonusy związane z premierą Pokémon Shield i Pokémon Sword. Poza Weezingiem galariańskim, poza przyszłym, e, galariańskim Zigzagoonem i Linoonem, w naszej grze mamy możliwość ubrania się za darmo, totalnie za darmo, w ciuszki bezpośrednio właśnie z naszej gry. I aktualnie No jest to koszulka jednokol-, jednokolorowa. Powiedzmy, nie, niech ubiorę. Ubiorę, po prostu sobie ubiorę. Mamy spodnie za darmo, totalnie za darmo. O, chyba te ubrałem nawet. Mam w swojej grze. Takie same. Plecaczek. Jest i plecak. Ten sam, na samym początku. Da się kupić inny w grze, ale to później. Czapka. Jest i to ta... Nie, ja mam czarną, ja mam chyba czarną. I buty galery-, galeriańskie będą. Są galeriańskie buty. Świetnie. W każdym razie ubraliśmy się w pełni w strój Pokémon Shield i Pokémon Sword. I dwie ostatnie informacje, zanim pójdziemy właśnie na Community Day, które startuje za cztery minuty. Nie śpieszy mi się, bo ważniejsi jesteście wy. Start eventu nowego, które nadchodzi aż do, za trzy dni od teraz, od dziewiętnastego listopada do dwudziestego szóstego listopada, czyli do końca prezentacji naszego Cobaliona na rajdach. I ten event umożliwia nam kilka ciekawych rzeczy. Niantic zauważyło, że mnóstwo osób nie posiada kont przeciwko zespołowi R, Team Go Rocket w Pokémon Go. Niantic wystosowało nowy event, który umożliwia nam spotkanie na rajdach, w questach, na dziko Pokémonów, które kontrują właśnie Team Go Rocket. Więc tutaj podczas tego eventu od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego listopada mamy większą szansę na spotkanie właśnie takich Pokémonów, które będą kontrami do naszych Team Go Rocket. Oprócz tego spawnu większego Pokémonów, właśnie adekwatnych do Team Go Rocket, będzie możliwość spotkania po raz pierwszy w Pokémon Go nowego Shiny, Shiny Tentacool, wraz oczywiście z ewolucją. Bonusy, które będą zaaplikowane podczas tego wydarzenia od dziewiętnastego listopada do dwudziestego szóstego listopada, to dwa razy Stardust za walki P V P. Więcej potek i revive'ów z Pokestopów. Tu się przyda, głównie potki, bo tego mi brakuje niesamowicie. I gwarantowana Charge T M-ka z rajdu tylko i wyłącznie trzygwiazdkowego. Nie z cztero, nie z pięciogwiazdkowego, tylko z trzygwiazdkowego. I kolejny event, który startuje również od dwudziestego siódmego listopada i trwać będzie aż do drugiego grudnia. Tego o tej samej godzinie, czyli dwudziesta druga. I podczas tego wydarzenia będzie możliwość spotkania w większej mierze Nidorana we wszystkich formach, czyli oczywiście wersja męska, żeńska i ich ewolucję na dziko. Kiedyś to było już i teraz po raz kolejny będzie miało to miejsce. I podczas tego eventu są kolejne bonusy. E, połowę Stardustu na trady, koszt, to będzie mega pomocne w momencie, kiedy mamy podwójny special trade dnia, czyli dwie, dwa special trade'y na dzień będziemy mogli wykonać. Przez ile dni? Przez tydzień. Przez dokładnie tydzień. I oczywiście będzie atak bonus na rajdach, jeśli walczymy z przyjaciółmi. I w tej chwili startuje już event. Widzę, są już lury zapuszczone. Sprawdzimy swojego pierwszego Chimchara czy Shiny. Aha, boost pogodowy się zm-, zmienił, chyba nie, był ten sam. I jeśli chodzi o wersję Shiny Galariańskiego Weezinga, powiemy sobie o tym później, po Community Day.
Shiny? Nie. I wracając do tematu najsilniejszych Pokemonów ognistych w Pokémon Go, odnośnie naszego Infernape'a. Jak wam powiedziałem, Infernape jest troszeczkę lepszy w D P S-ie od Charizarda, który oczywiście ma swoje też słabości, ale właśnie w taki sposób chcę wam przekazać, że zdobyłem nowego Shiny. I to jakiś czas temu, tyle że nie miałem jak wam tego przekazać w odcinkach, bo jakoś tak nie łączyło się to wszystko. Kolejnym moim Shinym jest Shiny Charmander, którego spotkałem bodajże gdzieś wracając skądś. Nie pamiętam dokładnie skąd, ale zdobyłem go. Sprawdźmy tylko datę jego jeszcze. ósmego listopada. Co wtedy było? Co w ten dzień było? Dajcie mi znać. W każdym razie osoby, które wytypowały Charmandera, obstawiam, że nikt, <laughs> niestety, bo nikt się tego nie spodziewał. I mam jeszcze jednego w zapasie. Shiny, ale to w kolejnym odcinku. Póki co polujemy na nasze Chimchary w wersji Shiny. I jeszcze jeden, dużo więcej. O, ty nie, nie Shiny. Ach, ale się stawia. Kolejny nie Shiny. Ile jest przede mną? Ja za chwilę lury muszę odpalić. Co najmniej cztery. Nie Shiny. I teraz okolica. Możemy krążyć. Podoba mi się taka. I specjalnie zalurowałem tutaj naszą okolicę, żeby tutaj zlurować nie tylko Pokemony, ale również i graczy. Bo jak sami wiemy, naszego Weezinga, w przeciwieństwie do tego, który jest na tierze drugim, nie da się pokonać nowego, galareńskiego, bo jego H P zostało zwiększone do tieru czwartego. Więc teraz minimalnie, minimalnie da się pokonać go duo, ale lepiej tutaj uzbroić się w większą ilość graczy. Dlatego luruję wszystkich graczy dookoła. A teraz kończąc ten quest na Chimchary, chyba ukończyłem również i quest na Research Breakthrough. I sprawdzimy, mam okazję sprawdzić, czy siądzie takie coś jak Shiny Legenda. Moja pierwsza. Z Research Breakthrough jeszcze nie dostałem ani jednej Shiny Legendy. I pokażcie mi tutaj moc i Unova Stone'a, czy Unova Stone'a. Nie ma. Nie. Ale o tym mowa. Groudon. Dobra kontra przeciwko galareńskiemu Weezingowi. Zwykłym bolem do legendy, a co tam? I tak się spodziewałem. Zlurowałem ich. Czyli uwierzcie mi, ale lury w Pokémon Go nie działają tylko na Pokémony, ale również na graczy. Tego kolegi dzisiaj się nie spodziewałem. Tepik na drodze. Pogoda windy. Mamy Chimchar Day. Skąd Tepik? Nie wiem, też ognisty jest, to prawda.
Może taka, taka zapowiedź? Huh? Tego nie wiecie. <laughs> O, i dwójeczka się kluje. Zapomniałem, że podczas tego eventu są... jest czterokrotnie zmniejszony dystans do jajek. W tej chwili, jak zauważycie, zbieram dziewiątki. Sorry, dziesiątki. Dziesiątki zbieram. I mam nadzieję, że będzie jedno wielkie wykluwanie, może nie dwu, jakby częściowe. Wiecie, osiemnaście dziewiątek, dziesiątek. Kochani, norma, norma. <laughs> Ledwo co wyłączyłem kamerę. Shiny! Numer jeden, jeszcze raz. Klikniemy na niego jeszcze raz. Nie na Pokestop. Na tego shiny jest shiny pierwszy. Tak jest. Jeden z głowy. Event z głowy. <laughs> Jeśli chodzi o Pokemona, który tutaj właśnie zniknął skądś, on tu gdzieś powinien się pojawić, bo dopiero co on tutaj był. To jest niemożliwe. Właśnie. Ten Pokemon, aktualnie oczywiście jego ewolucja, wyrównuje się, a niekiedy przewyższa mocą Groudona. Jednak wstrzymałem się, jeśli chodzi o aktualnie ewolucję tego Pokemona, bo istnieje możliwość, że on otrzyma nowy atak. Z tego co pamiętam, chyba Fissure. Ten atak pozwoli jemu być jeszcze silniejszy. Więc jeżeli faktycznie ten atak będzie figurował na liście ataków, które może otrzymać, przypuśćmy, ten Pokémon w wyniku ewolucji lub coś w tym stylu, no to uwierzcie mi bądź nie, ale ten dopiero będzie najsilniejszym ze wszystkich. Z tego co pamiętam. Atak chyba Fissure. Jeżeli się mylę, to aktualnie macie na ekranie napis, jakby w sensie nazwę ataku, która powinna być właśnie w ramach ewolucji tego Pokemona. Cukierki trzymać, ewolucji nie potrzebujecie teraz. Do czego? Macie Groudony. A ten Pokemon poczeka na swoją kolejkę. I jest piąteczka. Mam już na swoim koncie osiem, żeby nie walnąć się, osiem dziesiątek. Także jeszcze jedna dziesiątka i będzie seria w kolejnym odcinku wykrywania dziewięć dziesiątek. Wracamy, wracamy, panie, panowie. Tutaj, żeby nie zdradzić ile mam, kolejny shiny. <laughs> Nie powiem ile, ale jest kolejny shiny. Mówimy, patrzymy aktualnie na wersję shiny Pokemona. Być może on będzie miał niskie I V, bo ja takie liczę. Ale cały czas w tej chwili ucieka. A jak sami wiemy, oczywiście jest szansa, że taki Pokemon ucieknie. Istnieje możliwość. Co innego z rajdu. Z rajdu mamy sto procent pewności, że go zabiemy. Tutaj niekoniecznie, ale u mnie siadł. Kolejny shiny!
Masz?
<laughs> Tak.
Wow.
Ups. Jest numer trzy. Tak miałem wątpliwości, żeby dzisiaj nie wyjść, e, faktycznie ubrać jeszcze kurtkę, ale tak myślę, patrzę, słońce e, jakby tak zagląda do okna i nie, dzisiaj pójdę tak wiosennie, tak letnie jeszcze, <laughs> letnio. I ten jaki kolega ma I V? Ten Ani do P V P, ani do P V E. Ale jest kolejny. Trzeci. Prawdopodobnie za pięć minut klują się jajka. Dlatego też ja poza Shiny wybieram Pokemony u was, które mają najbliżej statystyki ataku zero, druga piętnaście, trzecia czternaście. Szukajcie w Shiny podobnych statystyk. Zacznijmy, zacznijcie od ataku na zero.
Ale musi być to community day.
Z tego Community Day musi być ten Pokémon, czyli Chimchar, może być ewolucja kolejna oczywiście, jeżeli macie. Atak musi mieć najbliżej zera, druga statystyka defensywy ma być maksymalna jak się tylko da i trzecia oczywiście bliżej czternastki.
O, jajko jest.
Dobra, na razie tutaj jest bliżej, tutaj na razie ten pan wygrywa, tutaj to nie ten Pokémon.
Patrz, Pokaż jakie masz. A tu? Nie, to nie.
Na razie to, to miał ten, no i co powiedziałem, ty masz tego. Dobra, czyli ty wygrywasz. Gratulacje.
Jeszcze patrz. A co?
Do znajomych. No, zepsuli nam dżemę. Ale pojawiły się eksowe. Znaczy nie eksowe, <laughs> tylko pojawiły się Weezingi. Galariańskie. I zaraz wam pokażę trik, jak zdobyć galariańskiego Shiny Weezinga. trzydzieści trzy osoby na rajdzie. To tutaj w naszej okolicy jest faktycznie jakiś rekord. Niesamowity wynik. Tyle, że trze-, nie, ja muszę zmienić. Wszystkie Metagrossy. Mam nadzieję, że dam radę. No jest, udało się. Aczkolwiek chyba jeden jest z atakiem Flash Cannon, ale to już da się pominąć. Ten Pokémon zaraz wam pokażę, jak wygląda w wersji Shiny, kochani. Także tutaj stalowy. I na jednego hita, ognisty. jedenaście osób, kolejny na hita. Overheat jest potężny przeciwko Metego, Metagrossom. Zaraz wam pokażę, jak zdobyć Shiny i to za pierwszym razem. Za pierwszym razem Shiny. Galariański Weezing. Czemu on w ogóle tak wygląda? Bo nie wiem, czy wiecie, ale miasto, do którego uderzamy w Pokémon Shield i Pokémon Sword, pierwsze, bodajże takie większe tam, gdzie są, jest turniej cały, ono jest właśnie tak jakby przemysłowe. I właśnie ten Pokémon się dopasował do tego właśnie terenu. I mamy naszego Weezinga. Teraz może jednak użyjemy tych berry. Jest na grejcie. Jeden się przyda na pewno. Jak przerobić jego w Shiny, ale tylko w Pokédexie. <laughs> Zwróćcie uwagę, w tej chwili w Pokédexie, wchodząc na Weezinga, on będzie miał chyba jakiś numer tam niedaleko tutaj. Mamy Weezinga i jak widzicie, mamy wersję normalną i galeriańską.
Jednak, jeżeli macie, jeżeli macie Shiny Koffinga i ewoluujecie go w Weezinga, to w takim wypadku w Pokédexie pokaże wam się również i galariański Shiny Weezing. Shiny e, galariański Weezing wy-, wygląda całkowicie inaczej. Dokładnie wygląda tak. A tutaj po prostu nie jest to dobrze zaprogramowane i w Pokédexie on widnieje jako właśnie również i Shiny. I mamy go tutaj. Galariański Shiny Weezing. Mimo że kolory są inne. Ale jest shiny, nie? <laughs> Także tak można zdobyć jedyna droga na Shiny galariańskiego Weezinga. Kiedy go wprowadzą do Pokémon Go? Nie wiemy. Tyle z mojej strony. My idziemy jeszcze na jeden rajd. Dla was tyle. Dla mnie to tyle. Po części. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!